W przypadku tej greedflation ona faktycznie mogła występować, ale żeby ona mogła wystąpić, to najpierw musiał być duży popyt na tym rynku. Żeby decydować się na to i być przekonanym, że taka strategia przyniesie ci korzyści, musisz być, musisz po pierwsze widzieć, że jest wyższy popyt, a po drugie być przekonanym o tym, że ten wyższy popyt się utrzyma.
Ja powiem to po angielsku, a pan, panie Rafale, jeśli czujesz, że źle wymówię, to mnie popraw. Greedflation w sklepach, czyli co to jest?
Bardzo ładnie wymówione. Greedflation w sklepach.
Oznacza, że przychodzę do spożywczaka.
Greed to jest chciwość.
Nie, tego nie można powiedzieć o handlu.
Przez dwa E, bo jest jeszcze grid przez I, to wtedy jest sieć.
No tak. Ameryk-
National, National Grid w U K, czyli te tam kable z prądem.
Amerykanie o tym mówią sporo, dlatego że mają kampanię wyborczą, no i pani prezydent, na razie wice, może pani prezydent mówi bardzo często to, co spróbuje zrobić, to sprawić, żeby w sklepach, jak pójdziesz, szanowny Amerykaninie, będziesz miał taniej. No i Financial Times mówi, no właśnie, to ciekawe, no bo w jaki sposób chciałby prezydent, czy przyszły prezydent, czy kandydat na prezydenta wpływać na ceny w sklepach, ale dotykają takiego wątku, który chcielibyśmy dzisiaj poruszyć, bo mam wrażenie, że on mógł być obecny na wielu rynkach, w wielu sklepach, które wykorzystały wysoką inflację, która potem nam spadła, czyli było osiemnaście, jest powiedzmy cztery. No ale w tych sklepach tak za szybko te ceny nie spadły, czyli ludzie przyzwyczaili się, myślimy sobie, to my im nie obniżymy i będziemy na tym zarabiać, bo trzymać będziemy, krótko mówiąc, marżę.
Nie, no bo spadek, bo generalnie fundamentalnie spadek inflacji nie oznacza spadku cen w sklepach, bo inflacja to jest pomiar tego, co się stało z tą ceną w ciągu ostatniego roku i w jednym roku masz inflację, na przykład coś kosztuje sto złotych, a po roku kosztuje sto dwadzieścia, czyli cena urosła o dwadzieścia procent i masz inflację dwadzieścia procent.
Mhm.
Ale jak w kolejnym roku masz inflację cztery procent, to nie znaczy, że ta cena ze stu dwudziestu spadła do stu czterech, tylko ona od stu dwudziestu jeszcze poszła w górę o cztery procent, czyli tam o, no nie wiem ile, no o tam kawałek, tak, do stu dwudziestu pięciu.
Mhm. Troszkę. No tak. Przy, ty, przy tym ruchu już byśmy nie patrzyli.
Do stu dwu-, czyli to, więc jeśli masz inflację dwadzieścia procent, a potem cztery procent, to znaczy, że cena idzie ze stu na sto dwadzieścia, a potem ze sto dwadzieścia na sto dwadzieścia pięć, a nie na sto cztery.
Mm.
Więc dalej drożeje, tylko że wolniej już i wskaźnik inflacji jest zdecydowanie m-, niższy, bo wskaźnik inflacji już nie pamięta tego, co było rok wcześniej, że wtedy była podwyżka o dwadzieścia procent, bo bierze pod uwagę tylko dwanaście miesięcy.
Mhm. Ale wracając do tego,
Więc nie możesz, nie można oczekiwać, że jak inflacja spadła, to że ceny wrócą na poprzedni poziom, bo one tam już nie wrócą.
oczekiwać nie możesz. No ale greedflation oznacza, że coś tutaj jest na rzeczy, czyli że ci chciwi sprzedawcy wykorzystują sytuację, tak to rozumiem.
Tak, jest taka fajna teoria, która brzmi bardzo kusząco, zwłaszcza dla polityków, którzy jak mają kampanię, to muszą coś obiecywać, dlatego wspominałeś o Kamali Harris, ale ona przecież nie jest ani pierwsza, ani ostatnia, ani jedyna, bo takie rzeczy słyszy się bardzo często w kampaniach.
Mhm. Mhm.
We Francji chyba Emmanuel Macron też coś takiego zapowiadał, wydaje mi się, kilka miesięcy temu, że jeśli zawsze, zawsze mnie nachodzi taka refleksja, że po prostu nie ma już żadnych granic, jeśli chodzi o opowiadanie głupot w kampaniach wyborczych dotyczących gospodarki, bo <laughs> ci politycy nie mają żadnego narzędzia do tego, żeby zrobić to, o czym mówią, czyli żeby sprawić, że ceny w sklepach będą niższe. Jak oni mają obniżyć ceny w sklepach? To nie oni decydują, chyba że mówią tylko o tych towarach, które są kontrolowane przez państwo, albo o takich, w których zdecydowana większość ceny to są podatki określone przez, tak jak papierosy na przykład, albo wódka.
Mhm. Mhm. Jasne.
No to tutaj rzeczywiście minister może sprawić, że ta cena spadnie albo wzrośnie.
Akcyzy.
Natomiast jeśli chodzi o całą resztę towarów, to niespecjalnie.
Choć, wiesz co, bo nie, żebym cię...
Chyba że chcą obniżać podatek V A T na wszystko i wtedy ceny mogą spaść.
Nie, oni raczej, raczej mówią w ten sposób, że widzą, że jest duża konsolidacja producentów albo, to, albo posiadaczy różnych brandów na rynku amerykańskim dzisiaj. Czyli taki Mars kupuje sobie na przykład Kelloggsa, czy tam tą firmę, która ma.
Tak, tak, tak. To jest bardzo fajna fuzja.
I teraz oni mówią tak, kumulujecie to wszystko, to są gigantyczne pieniądze i teraz no, macie nieograniczone możliwości, żeby sobie tam tą, tą marżą inaczej zarządzać. Więc oni raczej próbują rozbijać albo nie pozwalać, albo opóźniać tego typu konsolidację. I y, wiem, że leki versus, nie wiem, ciasteczka, paluszki, chipsy to jest co innego, ale na rynku leków udało im się ostatnio negocjować i w Polsce jest to samo, zresztą może nawet w każdym kraju tak to wygląda, że negocjujemy sobie z producentami i mówimy, słuchajcie, ta cena musi być taka, a nie inna. Trudno, żebyśmy negocjowali koszt ciastka, ale trochę w tą stronę ta sugestia idzie. Zrobimy wszystko, żeby oni nie za bardzo grzebali w twoim portfelu w sposób nieuzasadniony. To jest ta sugestia polityczna.
Tak, przykład z lekami jest dość specyficzny, bo w przypadku leków państwo faktycznie może negocjować, ponieważ państwo jest bardzo ważnym klientem firm farmaceutycznych, bo jest odbiorcą tych leków, bo kupuje te leki do państwowych szpitali, przychodni i tak dalej, prawda?
Mm.
Więc tutaj rzeczywiście państwo ma coś do powiedzenia jako klient tych firm, kluczowy, najważniejszy klient.
Mm.
Natomiast w przypadku ciastek na przykład już tak nie jest. To wszystko to jest pochodna starej dyskusji o tym, skąd się wzięła inflacja po pandemii.
Mhm.
Bo mieliśmy, doskonale wiemy, że była ogromna inflacja, bo są
Poczekaj. Zrobimy takie, nie wiem, czy możemy włożyć przynajmniej taki dźwięk, taki rewind. Kolejne angielskie słowo. I teraz skąd się wzięła inflacja po kowidzie, proszę.
i wtedy były teorie konkurencyjne, zresztą nadal są, że po pierwsze ta inflacja wzięła się z tego, że Urosły koszty w firmach.
Mhm.
I koszty I te firmy musiały przerzucić te koszty na klientów. A te koszty urosły, bo był kryzys energetyczny, w Europie już nie było taniego gazu z Rosji, tylko był inny gaz, który był droższy. W związku z pandemią były, rozwaliła się cała logistyka na świecie, przez co ta logistyka stała się też droższa, były porty zapchane i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
I to wszystko powodowało jakieś tam zatory, opóźnienia, brakowało różnych rzeczy. Z samochodami na przykład był problem, prawda?
Mhm.
A jak czegoś brakuje, to oczywiście jest od razu droższe. W związku z tym yy, koszty w firmach rosły, yy, firmy przerzucały to na klientów yy, i przez to była inflacja. Druga teoria była taka, że jak była pandemia, to wszyscy siedzieli w domu i nie wydawali pieniędzy, w związku z tym zaoszczędzili sporo pieniędzy, więc jak się ta pandemia skończyła, to poszli wydawać. Czyli, że inflacja wzięła się z popytu, który nagle wystrzelił i to w sposób dość niezapowiedziany, bo jak ta pandemia była, może już nie wszyscy pamiętają, ale tak właściwie nikt nie wiedział, kiedy ona się skończy i były takie założenia, że może jednak dość długo trwać, a potem nagle się okazało, że jest szczepionka i szast prast kilka miesięcy już nie było tej pandemii, więc to było dość nagle się skończyła, więc ten szok był dość znaczący.
Mhm. Mhm.
Ludzie wychodzą na ulicę, idą w gospodarkę i wydają pieniądze, bo mają ich więcej niż zwykle, bo sobie zaoszczędzili. No to jak popyt jest taki znaczący i rośnie, no to ceny rosną, prawda?
Podnosimy ceny.
I jest ta trzecia teoria, ta taka najbardziej cwana i do niej właśnie <laughs> nawiązuje to greedflation, czyli to jest teoria mówiąca o tym, że inflacja wzięła się z tego, że firmy sobie podniosły marże, mówiąc w skrócie, że jakby zobaczyły, że jest okazja i to zrobiły.
Mhm.
I ci, którzy opowiadają o tej teorii, oczywiście natychmiast to interpretują negatywnie, czyli że źle, że firmy to zrobiły, że nie powinny tego robić.
Mhm.
Chociaż właściwie nie ma w tym nic nielegalnego. Jak masz okazję na rynku, to właściwie...
Właśnie, bo to, tu jest mowa o moral issue, nie żadne inne.
Tak, tak, to jest mora...
To jest tylko, tylko tyle.
tak, tak, tak. To jest, to jest moralna kwestia.
Tylko aż.
Jak, dokładnie właśnie tak. I, i to nie była taka jakby taka szalona teoria, bo poważne instytucje się nad tym zastanawiały.
Mm.
Europejski Bank Centralny nad tym dyskutował. Bo z punktu widzenia Banku Centralnego to jest bardzo ważna rzecz, bo jak bank centralny widzi, że jest inflacja, to zakłada najczęściej, że ona jest dlatego, że jest zbyt duży popyt na rynku, więc stara się chłodzić ten popyt, podnosząc stopy procentowe, sprawiając, że są droższe kredyty, prawda?
Mhm.
I wtedy ten popyt powinien zostać ostudzony i w kolejnym kroku powinna spaść inflacja. Ale jeśli się okazuje, że ta inflacja jest nie dlatego, że jest wysoki popyt, tylko dlatego, że firmy podnoszą marżę, no to podnoszenie stóp procentowych na to nie będzie miało żadnego wpływu. To bez sensu je podnosić, bo to jeszcze dodatkowo szkodzisz gospodarce, a i tak nie usunie...
Mhm. Ale pomagasz firmom. <laughs>
Ale nie, firmom też wtedy szkodzisz, bo podnosząc stopy procentowe utrudniasz im inwestowanie, prawda?
No. To rozumiem. Mhm.
Kredyty inwestycyjne są droższe.
Yy, więc z punktu widzenia banku centralnego to jest bardzo istotna kwestia, więc wszystkie banki centralne nad tym się zastanawiały, czy faktycznie ta greedflation istnieje, czy to jest tylko taki publicystyczny yy, wymysł.
Mm.
I zdania były podzielone i mam wrażenie, że do dzisiaj są podzielone, bo to bardzo trudno udowodnić, zwłaszcza że te wszystkie przyczyny mogą istnieć jednocześnie. Wręcz mi się wydaje, że w przypadku tej...
Mm. Trzy przyczyny inflacji.
Tak, że, że mi się wydaje, że w przypadku tej greedflation ona faktycznie mogła występować, ale żeby ona mogła wystąpić, to najpierw musiał być duży popyt na tym rynku, czyli najpierw musiał być ten powód popytowy właśnie.
Mm. Tak.
No bo jak sobie wyobrazisz takiego przedsiębiorcę na rynku, który decyduje się podnieść swoje ceny bardziej niż mu urosły koszty, czyli żeby w danym momencie zdecydować się na zwiększenie swojej marży, to żeby on się nie bał podjąć takiej decyzji, to on musi widzieć, że na rynku jest duży popyt na jego towary, bo gdyby go nie było, to w życiu by się na to nie zdecydował, no bo bałby się, że straci udział w rynku, prawda?
Mhm.
Bo jego konkurenci tego nie zrobią i on jako jedyny będzie miał droższe rzeczy i wypadnie z rynku, straci udział w rynku i na końcu w efekcie będzie zarabiał mniej, a nie więcej, więc to bez sensu jest, prawda?
Tak.
Żeby decydować się na to i być przekonanym, że taka strategia przyniesie ci korzyści, musisz być, musisz po pierwsze widzieć, że jest wyższy popyt, a po drugie być przekonanym o tym, że ten wyższy popyt się utrzyma, a nie, że jest przez chwilkę tylko yy, wyższy.
Mhm.
Więc pewnie rzeczywiście zdarzały się takie rzeczy, że niektóre firmy podnosiły marżę, korzystając z okazji, ale żeby to zrobić, wcześniej musiał być większy popyt, który był prawdziwą y, przyczyną tej y, wyższej inflacji.
Tak. To prawda.
To jedno z drugim współgra. To nie są teorie, które się nawzajem wykluczają.
To prawda, tak jak patrzę sobie też na tą depeszę, czy w ogóle na całą dyskusję, ja jej słuchałem w wersji podcastowej, która się toczyła między ekspertami Financial Timesa, którzy próbowali odpowiedzieć na pytanie politycznych korespondentów słyszących, co mówią politycy, że my musimy zajrzeć, a w Ameryce trochę tych sieci jest i sprawdzić, co tam się dzieje.
Mhm.
To jak patrzyli sobie na to, komu było najlepiej, no to wychodziło im Coca-Cola, Mondelez i Kraft Heinz.
Że oni y, wykorzystali sytuację?
Tak, że oni jakby, taka była sugestia nieudowodniona, że właśnie mogli wykorzystywać tą sugestię, bo ich revenue było całkiem niezłe w tych, w tych, w tych ostatnich, szybciej, szybciej rosło niż innych w tym ostatnim czasie.
Mhm. Szybciej rosło po prostu. Mhm.
No więc później z każdego tego brandu przeskakiwano na jeden czy drugi produkt i się okazywało, że to, że to być może oni zwietrzyli okazję i się jej trzymają.
Tylko to jest takie uproszczenie sytuacji, tak? Bo najczęściej w przypadku tak dużych spółek masz dużo różnych produktów i jedne są bardziej marżowe, a drugie są niżej marżowe.
Mm.
I jest taki miks produktów, tak? I wystarczy, że wprowadzisz jakieś, jakieś zmiany do tego miksu i to już wpływa na tą końcową marżę dla całej spółki. Po drugie, trzeba pamiętać, że pandemia to jednak pomimo wysiłków różnych rządów, to był taki okres, w którym dużo firm padło.
Inne zostały przejęte.
Tak.
Była, było dużo zmian na rynku, więc na niektórych rynkach mogło dojść do takiej sytuacji, że na przykład została tam ograniczona konkurencja, w związku z tym wszyscy uczestnicy na tym rynku, którzy zostali, którzy przeżyli, mogli sobie podnieść marżę.
Mhm.
Dlatego, że tak się zmieniła sytuacja na tym rynku, prawda? Więc jest dużo różnych czynników, które mogą na to wpływać i trzeba by to moim zdaniem znacznie głębiej przeanalizować, żeby udowodnić w sposób niezbity, że, że to był greed, tak, <laughs> dokładnie.
Spróbujmy jeszcze dotknąć. Mhm. Jesteś greed.
A poza tym, wiesz, no... Yy, spółki odpowiadają przed swoimi akcjonariuszami, którzy wymagają maksymalizowania zysków, tak?
Mm.
I no, no bo na tym polega kapitalizm między innymi.
Mhm.
I co oni potem mają powiedzieć tym ludziom? No, że nie podnieśliśmy cen, bo było nam szkoda naszych klientów.
Bo smutno by... <laughs> Do, dobre!
<laughs> Przecież mogą płacić mniej, to dlaczego mamy im podnosić ceny, nie?
To wtedy byśmy przeskoczyli do innego systemu, ale tak, na S. Ale y, marża. To jest coś, co, czyli jak myślę sobie o, sam sobie to kiedyś próbowałem wytłumaczyć, bo przez długie lata zupełnie źle podchodziłem do, nie wiem, pricingu własnych, własnych usług, ale y, najprościej mówiąc, tu mnie popraw, to jest to, co sobie produkując jakąś rzecz, dołożę, żeby zarabiać, tak?
Mhm.
Ale to nie, z marży ja nie pokrywam sobie kosztów, tylko to jest to, co właśnie, to jest ponad koszty, dokładam.
To jest ponad koszt, tak. To jest to, co ci zostaje.
Tu wychodzi na zero, z tego żyję, nie?
Żyjesz z tej marży. Tak.
Więc to jest trochę ta, ta, ta zabawa. I tutaj rzeczywiście nawet jak wracając z rynku amerykańskiego na rynek polski, czytałem w Pulsie Biznesu ostatnio rozmowę z prezesem Lidla i z prezesem Biedronki. Już abstrahując od tego, o co się tam um, przytykają, no to ta presja nie inflacyjna, ale presja na marżę jest w tym przypadku duża, no bo oni idąc na wojnę cenową, no to muszą siłą rzeczy, gdzie oni mają sobie odebrać, no mogą sobie odebrać właśnie w tym, z czego mieliby żyć, czyli z tej marży i tutaj jest duże ciśnienie.
Tak. Mhm. Tak, dlatego też trudno robić z tego jakiś poważny zarzut pod y, adresem tych przedsiębiorstw, ponieważ te marże mają to do siebie, że one się nieustannie zmieniają tak naprawdę w gospodarce rynkowej, bo warunki zewnętrzne się y, zmieniają.
Mm.
I są czasami też takie momenty, w których firma funkcjonuje przy marżach ujemnych i przejada swoje oszczędności przez jakiś czas.
Mm.
Przez jakiś czas to można robić, jeśli widzi się, że za kilka miesięcy już będzie lepsza sytuacja, prawda?
Mm.
Więc yy, takie sytuacje też się, yy, też się zdarzają. A z kolei, jeśli są takie, mento, takie momenty, kiedy wszystko hula świetnie na rynku, no to dlaczego nie wykorzystać tego momentu i nie spróbować sprzedawać przy wyższej marży?
Mm.
Wiesz, gdyby ludzie... Yy, ludzie zawsze mogą czegoś nie kupić, nie? Nie ma przymusu generalnie, więc gdyby ludzie uznali, że ta cena jest już za wysoka, jakaś firma podnosi sobie marżę, w związku z tym ta cena rośnie i ludzie uznają, że rośnie nadmiernie, no to przestają kupować i ta firma widzi, że przesadziła i musi natychmiast skorygować tą marżę z powrotem, wrócić, nie?
Mm. Mm.
Swoją drogą czytałem, że mniej więcej to się dzieje w tej chwili, już zaczyna się dziać na rynku amerykańskim z cenami biletów na koncerty.
Że już się pojawiają <laughs> pierwsze trasy koncertowe, które nie są sprzedawane, ponieważ przesadzono z tymi cenami, czyli ta marża już była za wysoka.
Mhm.
W ogóle a propos tej kwestii jest bardzo ciekawa historia tego takiego, tych systemów, takiego pricingu optymalnego, który do tej pory znaliśmy głównie z linii lotniczych.
Mhm.
Jak kupujesz bilet na samolot, to pierwszego dnia to kosztuje tyle, a potem jak jest zapełnione, nie wiem, trzydzieści procent samolotu, to już wskakuje na inna cena wyższa i potem im mniej jest miejsc w tym samolocie, tym wyższa cena, a ostatniego dnia ona jest w ogóle jakaś tam kosmiczna, nie?
Mhm.
W pociągach też czasami, generalnie jeśli chodzi o usługi transportowe, tak się robi. I teraz się okazuje, że te systemy zaczynają, ze względu na to, że jest coraz bardziej zaawansowana technologia informatyczna, więc można te systemy próbować wstawiać w inne, w inne branże.
Mhm.
I że pod...
Dynamiczne pakietowanie tak zwane.
Tak, i że Live Nation właśnie w Stanach Zjednoczonych podobno właśnie zaczęło stosować taki, te, tego typu podejście do ustalania cen i stąd one są takie jakieś dziwne, kosmiczne i też politycy się tym na przykład zaczynają interesować w Stanach, nie?
Mhm. Ale ja myślę, może, chociaż właśnie to akurat, bo wiem, że oni
I to, to jest przykład na idealne, że tak powiem, wyciąganie w góry marży za każdym razem, kiedy się da. Za każdym razem, tak? To jest doskonała segmentacja rynku. Od każdego bierzemy tyle, ile się nam uda wyrwać. Tak właściwie nie mamy jednej stałej ceny tak naprawdę, tak?
albo dokładnie tak, ale na,
Znaczy każdy widzi inną.
nawet dzisiaj jak, jak wchodzimy do sklepów, w których okej, jest karteczka z ceną, która widzimy, że nie wiem, jest pomarańczowa, żółta, niebieska, whatever, jaki kolor sobie tam wymyślimy, jakby już było czwarte, pięknie wypowiedziane angielskie słowo, nie wiem, czy zauważyłeś. E, to, ale pojawiają się też takie czytniki, <laughs> nie, za dużo słucham.
Znaczy właśnie zapisałeś się na angielski znowu, czy taki
Pojawiają się takie czytniki, gdzie ta cena jest elektronicznie wyświetlana i ona potrafi się zmieniać dosłownie w real time, zależnie od pory dnia.
w real time? Piąty.
<laughs> Piąty.
Piąty. Five.
I to już pewnie byłoby za dużą, za dużym kosmosem dy- dyskutowanie o tym, jeśli <laughs> gdybyśmy spróbowali um, o tym powiedzieć, bo tak jak mówisz, jeżeli ktoś chce i przychodzi po pewną rzecz i cały czas ją kupuje i teraz jest z tą firmą, w której to kupuje za pan brat, bo robi to przez aplikację i tak dalej i trudno mu ukryć w sumie, że on lubi to, więc dlaczego ta cena dla niego ma spadać?
Issue byłoby z tym.
Skoro wiemy, że on wróci, wróci, wróci.
Tak.
To jest też śmiało wykorzystywane. Nie, nie, nie wiem, czy za obopólną zgodą, ale to jest cały czas właśnie ta zabawa. Dynamiczne, za, dynamiczna zabawa ceną z klientem, o którym wiesz dużo i możesz z nim się w ten, za, w ten sposób po prostu po, po, potargać.
Zabawa. Zabawa sceną, chodziło ci o to znaczenie słowa play.
Yes.
Tak myślałem.
Seventh. <laughs>
<laughs> Dokładnie, ale rzeczywiście tak jest. Tak jak mówisz, ja na przykład jestem y, heavy userem
O!
<laughs> Jak dojdziemy do tenth, będzie okej.
<laughs> Jestem heavy userem Spotify'a, tak, bo słucham bardzo dużo muzyki.
Spotify też możemy potraktować jako angielską nazwę. Spotify, nie? Mhm.
Tak, chociaż firma jest ze Szwecji niby.
I?
Yy, I tam ten pakiet kosztuje teraz,
No, ile?
chyba płacę trzydzieści siedem złotych, bo jeszcze mam, bo mam ten pakiet rodzinny, bo z dziećmi, tak.
To ty jesteś większy, to ty jesteś premium. Nie, to ty jesteś premium.
I czytam sobie czasami, że gdzieś tam na jakimś rynku podnoszą ceny Spotify, albo Netflix ostatnio podniósł w Stanach Zjednoczonych ceny, tak?
Aha, o i tak. W Polsce też.
Tak, w Polsce też?
Mhm.
I, i tak sobie myślę, znaczy z jednej strony zawsze się tak możesz zjeżyć na tą informację, że będziesz drożej płacić, więcej płacić, na przykład za tego Spotify, a potem zacząłem się zastanawiać, ile musiałby kosztować ten Spotify, żebym ja sobie pomyślał, że nie, jest za drogo.
Mhm. Mhm. Tak.
I nigdy nie powiem Spotify'owi o tym, jakie kwoty mi przyszły do głowy, które byłbym w stanie za to płacić.
Ale w ogóle to jest...
I to, że ja płacę za to trzydzieści siedem złotych, to jest w ogóle, to jest niesamowite, bo to jest jak za darmo tak właściwie, no nie?
Choć pamiętam taką dyskusję na samym początku, że to jest super ciekawa filozofia, jak ktoś ci mówi, słuchaj, ja ci sprzedam miliard piosenek, tylko za, nie wiem, dwadzieścia złotych. Ale ty nigdy w życiu nie dotkniesz miliarda piosenek. Będziesz słuchał te dziesięć, no w twoim przypadku inaczej.
No, zwłaszcza, że dziewięćset milionów jest do bani i nie ma sensu ich słuchać, tak?
<laughs> To też dobre, ale w, w tym znaczeniu, że właśnie to jest, jaka będzie moja jako producenta albo dostawcy usługi obietnica dla ciebie, żebyś to zrobił. Ja na przykład przepadłem ostatnio, jest taki super dom produkcyjny Wondery, który kupił swego czasu Amazon i oni mają różne, różne serie, które ja lubię. I ja się łapię na tym, że jak ona jest genialnie napisana, a no to ten będzie dziesiąty, uwaga, early user <laughs> czy early listener może ją mieć zaraz. Czyli słucham pierwszego odcinka, myślę, kurczę, fajne i chcę więcej, więc wyjmuję i płacę.
Mm.
Złapałem się ostatnio na takiej super serii też, to jest inny dom produkcyjny podcastów Noiser, gdzie sprzą- Noiser.
Noiser.
Sprzątałem, malowałem dom, różne rzeczy i oni zrobili doskonałą serię o, yy, o Pinochecie.
To po angielsku. Czyli... Mhm.
Historyczna, lektor plus goście, świetnie w ogóle przeczytana, więc też miałem ochotę po prostu słuchać na potęgę i już dziewięć dziewięćdziesiąt wyszło na, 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 na kolejny miesiąc, więc wydaje mi się, że to właśnie jest o tym, że jak już masz tego swojego klienta i wiesz, że z nim możesz pograć tak, a nie inaczej, to ta marża może skakać właściwie dzień w dzień w zupełnie inną stronę.
No tak, co, co tylko pokazuje właśnie, że z tymi marżami robi się cała masa różnych dziwnych rzeczy w gospodarce, to jest normalne. I oczywiście, że przy okazji y, nagłego i wielkiego wyskoku inflacji w górę te marże też były w stanie iść w górę troszeczkę szybciej, ale inflacja była przejściowa i ten wyskok marż też był przejściowy i tak właściwie nie robiłbym z tego jakiejś sensacji ani afery, a na pewno bym nie mówił, że to była przyczyna tej inflacji.
Mm. Mm.
Jeśli już, to to mogła być konsekwencja tej inflacji, która towarzyszyła tej inflacji, ale to nie, na pewno nie stąd się ta inflacja wzięła in the first place.
Mm-hmm. Yes, so uh, till the end, we finished our, uh, our conversation and uh, it's the last moment for, uh, for our show, you know.
Tak myślałem, że może teraz, nie wiem, na, hi- na hiszpański przejdziemy, nie?
Nie, już nie idźmy w to. Nie, nie przejdziemy, ale you, ne- you never know.
Że vamos.
<laughs> Bardzo dziękujemy i stay tuned.
Następny odcinek mañana.